Miejsce Tu jest wejście? O, fajny Bronco jedzie. Albo Chevrolet. Wow.
No tutaj jesteśmy właśnie w hotelu. Jak widzimy łóżeczko. Dźwig się mieści. Bardzo ważne jest to, żeby pod tym łóżkiem jednak był ten odstęp dziesięć do piętnastu centymetrów, żeby podnośnik wszedł pod łóżko, wtedy łatwiej pacjenta położyć na łóżeczko. No, tak jak tutaj widzimy. Tutaj na prawo zaraz mamy przejście do łazienki. Drzwi są wsuwane. Jest to wszystko tak bardzo bliziutko. Tutaj widzimy natrysk bezprogowy. Nie ma żadnego stopnia. Gładziutko, także można nawet podnośnikiem wjechać pod natrysk. Kibelek, no wiadomo, oparcia nie ma. Umywalka, lustereczka. Przecie powiedz, kto jest najpiękniejszy na świecie. Też wózeczkiem można podjechać, nie? Tutaj korytarz. Jakoś tak ciemno, nie? No nie wiem. To było gdzieś piąta rano, może coś w tym stylu, nie wiem. Dlatego tak było jakoś szarawo, nie? Mamy dojście tutaj zaraz do windy. Zjedziemy na dół, zobaczymy, co tam na dole się dzieje. Halo? Okej. Jakaś taka totalna cisza panuje tutaj. Jakby nikogo w tym hotelu nie było, no ale tam było troszeczkę więcej ludzi. Pochmurno, deszczowo, szarawo. Wychodzi z hotelu zaraz na prawo i sto metrów dalej i jest parking. Starałem się tak postawić samochód, żeby nikt z prawej strony mnie nie zastawił, no bo mam tam wejście. Winda po prawej stronie. No ale nie udało się, jak widać. Stoi mój samochód, no i ktoś mnie zastawił. Jest to dzień przyjazdu. Tak robiłem mały rekonesans, gdzie ten hotel się znajduje. No jest taka dzielnica tutaj, gdzie jest no ciasno, naprawdę jest ciasno. Gdyby hotel nie miał parkingu swojego, no to byłby problem.
Taka mała objazdówka miejscówki.
Skacz, słoiczku, pędź, słoiczku, walcz, słoiczku, hop przez płot. Skacz, słoiczku, pędź, słoiczku, walcz, słoiczku, hop przez płot. Hop, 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 hop przez płot, hop, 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 hop przez płot. Pędzi słoiczek, pędzi po cash, leasing, kredyty, muszę je mieć. Będę bogaty, będę miał job. Słuchaj mnie, stary, let's go, come on! Karty płatnicze, czytnik do bram, drapacze chmur, wieśmak co dnia. Korek to korek, muszę tam być. Jestem tu happy, hey, listen to me! Skacz, słoiczku, pędź, słoiczku, walcz, słoiczku, hop przez płot. Skacz, słoiczku, pędź, słoiczku, walcz.
Za czterysta metrów na rondzie pierwszy zjazd.
Wokół mnie gorąco, bezpiecznie. Słońce topi serce, bajecznie. Uwielbiam cały świat za dobre słowo. Ubóstwiam ciebie tak kolorowo. Zaopiekuj się mną, nawet gdy powodów brak. Zaopiekuj się mną mocno tak.
No właśnie mniej więcej tak to wyglądało. Jak wracałem do domu, to podczas wyprzedzania ciężarówki złapałem kapcia. To nie jest ten moment, to jest inny moment, no ale tak to mniej więcej było właśnie. Padał deszcz, było ciemno. Jakieś dwadzieścia kilometrów od Lubeki, jak wyjechałem, to się działo. Zjechałem na pobocze, podjechałem do tego takiego żółtego telefonu po prawej stronie, co jest zawsze na autostradzie. Jakieś około dwudziestu minut przyjechała policja. Próbowaliśmy zrobić coś z tym kołem. Mówili, że trzeba zjechać z autostrady gdzieś. Tam parę kilometrów dalej jakiś zjazd jest. No i był problem, bo nie było koła zapasowego. No to żeśmy stwierdzili, że dopompujemy powietrze taką pianką, takim sprayem. Dopompowaliśmy powietrze, dało nam to dwa i pół bara w kole, co pomogło mi zjechać z autostrady. Na najbliższą stację benzynową było do jakichś pięć kilometrów. Czekałem kolejne półtorej godziny na pomoc drogową. Zawieźliśmy samochód na wulkanizację, potem do hotelu. Następnego dnia z powrotem na wulkanizację. Naprawa koła nie udało się. Musiałem kupić nowe koło, nową oponę, dwieście dwadzieścia euro. Ubezpieczenia pokryła lawetę i hotel, a za oponę musiałem zapłacić. No i powrót do domu.
I prawie kochasz mnie i jesteś obok. Już nienawidzę cię.
Tak kolorowo. Zaopiekuj się mną, nawet gdy nie będę chciał. Zaopiekuj się mną, zaopiekuj się mną. Mocno tak.
Do zobaczenia w trasie.
Tak robiłem mały rekonesans, gdzie ten hotel się znajduje. No jest taka dzielnica tutaj, gdzie jest no ciasno, naprawdę jest ciasno. Gdyby hotel nie miał parkingu swojego, no to byłby problem.
Corel Video Studio X dziesięć.
Taka mała objazdówka miejscówki.
Robimy teraz zrzut ekranu.